Babcia i dziadek to są kochane. Oni nas znają i są dobrze znane. Nigdy dla nich nie brak czasu. Chodzimy na spacer często do lasu albo do sklepu czy do centrum miasta.
Babcia coś piecze przepyszne ciasta, sernik, szarlotkę, czasem drożdżowe. Gdy je spróbuję, odbiera mi mowę. Skórka chrupiąca, przepyszne nadzienie. Nieodparte mam ciągle wrażenie, że czas pieczenia jest w jej naturze.
To rączka złota. Naprawić potrafi każdego gruchota. Rower do jazdy mi przygotuje, babci nie powie, gdy coś zepsuje.
Jeździć też uczy mnie na motocyklu, głównie w garażu, czasem na dworze. Świat mi tłumaczy, tak zrozumiale, bo czasem nie kumam go wcale, a wcale.
Dziadek i babcia to para dobrana, jak żółta skórka wprost do banana. Dziś wasze święto i zdrówka wam życzę, by babcia wciąż piekła pyszne słodycze, a dziadek by zawsze pomagał babci założyć na nogi jej parę kapci.
Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie. Bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.
Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.
Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie, bo na świecie nie znajdziecie Takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.
Babciu, powiedz, jaka byłaś w swoich szkolnych latach? Czy wolałaś w szkole siedzieć, czy na dworze ganiać? Czego bałaś się naprawdę, z czego się cieszyłaś? Czy lubiłaś śpiewać, tańczyć, czy cichutka byłaś? Czy dostałaś kiedyś lalkę albo może misie? Czy wolałaś czekoladę, landrynki czy ptysie? Gdzie jeździłaś na wakacje, z kim się przyjaźniłaś? I czy można cofnąć czas, zobaczyć, jaka byłaś?
Super by było taki czarować, by z naszą małą babcią pospacerować i z naszym dziadkiem, małym chłopakiem, a koniec świata i z górskim szlakiem.
Dziadku, przyznaj się, czy dzieckiem raczej grzecznym byłeś? Procą, łukiem czy pukawką w lesie się bawiłeś? Czy zrywałeś kiedyś jabłka w sadzie od sąsiada? Czy biegałeś po kałużach, kiedy deszcz napadał?
Czy ciągnąłeś za warkocze swoje koleżanki? Czy to prawda, że z tornistra robiło się sanki? A czy w Indian i kowbojów bawić się lubiłeś? I czy można cofnąć czas, by zobaczyć, jaki byłeś?
Super by było tak wyczarować, ze z małą babcią pospacerować i dziadkiem naszym, małym chłopakiem, Na koniec świata pójść górskim szlakiem.
By było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem, naszym małym chłopakiem, i na koniec świata iść górskim szlakiem.
Babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię, babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię.
Było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym małym chłopakiem na koniec świata iść górskim szlakiem.
Babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię, babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię.
Babciu, powiedz, jaka byłaś w swoich szkolnych latach? Czy wolałaś w szkole siedzieć, czy na dworze ganiać? Czego bałaś się naprawdę, z czego się cieszyłaś? Czy lubiłaś śpiewać, tańczyć, czy cichutka byłaś? Czy dostałaś kiedyś lalkę albo może misie? Czy wolałaś czekoladę, landrynki czy ptysie? Gdzie jeździłaś na wakacje, z kim się przyjaźniłaś? I czy można cofnąć czas, zobaczyć, jaka byłaś? Super by było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym małym chłopakiem na koniec świata iść górskim szlakiem. Dziadku, przyznaj się, czy dzieckiem raczej grzecznym byłeś? Procą, łukiem czy pukawką w lesie się bawiłeś? Czy zrywałeś kiedyś jabłka w sadzie od sąsiada? Czy biegałeś po kałużach, kiedy deszcz napadał? Czy ciągnąłeś za warkocze swoje koleżanki? Czy to prawda, że z tornistra robiło się sanki? A czy w Indian i kowbojów bawić się lubiłeś? I czy można cofnąć czas, zobaczyć, jaki byłeś? Super by było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z Dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata iść górskim szlakiem. Super by było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata.